Dołączyłem do firmy S A S Institute w trakcie studiów na Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych.
Swoją przygodę w S A S zacząłem przeszło siedem lat temu jako student trzeciego roku studiów informatycznych właśnie w programie Akademii Młodych Talentów.
Atutem Akademii Młodych Talentów jest uczestnictwo w szkoleniach, które prowadzone jest przez doświadczonych pracowników.
W przeciągu zaledwie dwóch tygodni jesteśmy w stanie zdobyć podstawowe umiejętności, na podstawie których możemy następnie budować naszą ścieżkę kariery.
Jeśli planujesz karierę w branży I T, to uważam, że S A S jest idealnym miejscem pracy dla Ciebie, ponieważ pracodawca kładzie duży nacisk na to, abyśmy my, pracownicy, się tutaj rozwijali.
Nasi konsultanci to prawdziwi profesjonaliści, którzy chętnie dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem z nowymi osobami, pomagając im w rozwoju kariery.
Nawet jeśli nie masz sprecyzowanych jeszcze swoich planów zawodowych, to pamiętaj, że w S A S będziesz mieć możliwość wyboru swojej ścieżki kariery. Możesz być konsultantem technicznym, wdrożeniowcem, programistą, analitykiem, konsultantem biznesowym, project managerem, a w przyszłości team liderem lub menadżerem.
Istnieje tutaj duża różnorodność wiekowa, dlatego mam możliwość wymiany i zdobycia wiedzy od doświadczonych pracowników. Dodatkowo mogę liczyć na ich wsparcie w każdej sytuacji i zawsze moje prośby zawodowe są wysłuchiwane.
Lubię pracować w S A S, ponieważ mam możliwość współpracowania tutaj z grupą wspaniałych ludzi, a także czuję, że cały czas się rozwijam, cały czas stawiam kolejne kroki do przodu w swojej karierze.
W Akademii Młodych Talentów zdobędziesz nowe kompetencje, posiądziesz wiedzę odnośnie technologii S A S oraz dowiesz się, jak realizować projekty dla największych klientów w Polsce i za granicą.
S A S to szansa na Twoje lepsze jutro.
Dla mnie praca w S A S to inwestycja w przyszłość.
Po prostu I love S A S.
Dołącz do Superligi Consultingu. Czekamy właśnie na Ciebie.